Was bardzo gorąco i ponownie na moim kanale. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. Dzisiaj przychodzę do Was z opinią maski kolejnej w portfolio Waxa, czyli były ostatnio omawiane dwie maski do skóry głowy. Jeszcze tamta jedna z chili, ona czeka sobie w kolejeczce, aczkolwiek mam wyrobione zdanie na jeszcze jednej maski temat i chcę się z Wami moją opinią podzielić. Słuchajcie, jeżeli macie wypadanie włosów, borykacie się z wypadaniem włosów, albo chcecie mm, przyspieszyć zdecydowanie wzrost nowych włosów, no to to jest produkt dla Was, zdecydowanie jest to produkt dla Was. Mm, mi włosy nie wypadają, ja teraz y, rozpocząłem walkę o przyrost jak najszybszy, z tego względu, że y, większa połowa moich przeszczepionych, dogęszczonych włosów na y, byłych zakolach, bo ich już nie ma, y, one pięknie już rosną. Niektóre jeszcze się nie obudziły, a niektóre dopiero kiełkują. Więc po prostu o tamte kiełki jeszcze walczę, żeby one szybko, szybko zaczęły rosnąć. No i po prostu stosuję te maski właśnie z portfolio Pilomax, choć oczywiście nie wszystkie mają dobre składy i to trzeba głośno powiedzieć. No i mam jeszcze tamtą wersję właśnie z chili. Ona sobie czeka na testy. Tamtą wersję rumiankową to już znacie, ja ją wielokrotnie Wam opiniowałem. Ona w ogóle żadnych włosów nie rozjaśnia, nie daje żadnych ciepłych tonów. Jak widzicie, moje włosy są naturalnie popielate i dalej mam włosy popielate. Tutaj także ten rumianeczek tam nic nie zrobił. Aczkolwiek przyrost ruszyły i to trzeba konkretnie powiedzieć. Więc dzisiaj jeszcze Wam wyrażę zdanie o tej masce. Ja już ją wcześniej miałem, akurat tej działanie znam na wylot. Jest to mas maska Wax Henna, odżywienie i spadek wypadania do włosów osłabionych ciemnych. Vegan, składniki aktywne henna i zielona herbata, naturalność dziewięćdziesiąt siedem procent. No i co nam mówi producent na temat tego produktu? Maska regenerująca do włosów ciemnych, suchych, matowych. Po kuracji maską włosy są mocne, lśniące i sprężyste. Wzmacnia i nawilża i wygładza włosy, pielęgnuje skórę głowy, odżywia mieszki włosowe, zapobiega wypadaniu włosów. Badania aparaturowe potwierdziły, że przy regularnym stosowaniu maska zwiększa gęstość włosów o około dwadzieścia pięć procent. Umyj włosy szamponem, maskę w ilości równej y, wielkości orzecha włoskiego wmasuj we włosy i w skórę głowy. Pozostaw ją na dwie do dwudziestu minut, czyli od dwóch minut się liczy timing do dwudziestu. Spłucz dokładnie maskę, susz i włosy układaj jak zwykle. No ja tego tak nie robię akurat, yy, bo moje włosy by były zaraz obciążone. Ja Wam zaraz powiem, jak ja to robię, ale teraz robimy analizę składu. Mamy wodę, mamy stearyl alkohol w porządku, mamy cetyl alkohol też w porządku, mamy gliceryl stearate, stabilizator konsystencji produktu, Później mamy zagęstnik, stabilizator formuły, mamy ekstrakt z hen-, z henny Lawsonia, która wzmacnia mieszki włosowe, przyspiesza wzrost włosów i wpływa na strukturę włosa. Propylenglikol, transporter przenikania składników aktywnych w głąb, czyli właśnie mamy tutaj penetralność składników aktywnych w głębsze warstwy skóry. Ekstrakt zielonej herbaty, który działa antyoksydacyjnie i też, e, wzmacnia mieszki włosowe. Stabilizator formuły produktu, fenoksyetanol, no nie dla kobiet w ciąży, no nie dla matek karmiących piersią. Etylheksylgliceryna. Później mamy stabilizator emulsji, lactic acid, kwas mlekowy jako regulator P H w tym przypadku, czyli będzie domykana łuska włosa. Zapach, kompozycje zapachowe i tylko i wyłącznie tyle. I teraz tak, na co należy być wyczulonym? Ja to mówiłem już w poprzednim filmie na temat jednej maski Wax, drugiej maski Wax, ja już mówiłem na ten temat, bo nie wszystkie mają dobre składy, tylko te, które ja Wam pokazuję. No bo ja bym syfu nie kupił. E, to jest działanie podrażniające skórę głowy. Maski Waxa mają taki mechanizm działania, że one stymulują krążenie, e, w skórze głowy. Mm, I one wywołują swojego rodzaju taką reakcję, mm, ocieplenia skóry głowy, a czasem lekkiego zaczerwienienia skóry głowy, e, które ustępuje do dwudziestu minut. E, wszyscy, którzy używali tych masek, potwierdzają, że takowa reakcja jak najbardziej się pojawia. Po zmyciu tej maski problem ustępuje do dwudziestu minut i jak najbardziej jest ok. Wywodzi się on z mocnej stymulacji krążenia i pobudzenia aktywności mieszka włosowego, czyli właśnie jego dostarczenia do niego bardzo cennych składników aktywnych, między innymi właśnie henny, jak i również na przykład tutaj zielonej herbaty. I mamy od razu też promotory przenikania, więc mamy natychmiastową absorpcję. No i w przypadku rumiankowej jak najbardziej również no, też, e, to się może wydarzyć, więc to nie jest absolutnie nic złego, ustępuje, mm, po dwudziestu minutach. Jeżeli u Was nie będzie zaczerwienienia, to po dwadzieścia minut po jej zmyciu może być świąd, czyli gdzieś Was swędzi, coś to. To jest w zupełności normalne. Jak ja używam takiej maski? Akurat tą maskę, e, używam trochę inaczej. Mm, z tego względu, że ona obciąża, e, moje włosy, no ale ja mam krótkie włosy, nakładam na skórę głowy, także wiecie, to też e, zupełnie inaczej, tak, e, tutaj. A u Was może być w zupełności inaczej, ale ja no nie jestem w stanie pokryć taką malucieńką daweczką po prostu całej mojej skóry głowy i włosów, więc ja nakładam jej trochę więcej, ale to robię świadomie, przede wszystkim wiem, że działa, bo widzę efekty. Mm, myję skórę głowy dogłębnie, raz szamponem, dogłębnie. Szoruję, czyszczę dokładnie, spłukuję. Później nakładam sobie tą maskę na skórę głowy i na włosy, trzymam ją sobie dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Po dwudziestu pięciu minutach maksymalnie zmywam ją i dopiero myję drugi raz szamponem skórę głowy. I wtedy efekt maski jest, bo składniki aktywne zdążyły już, e, pobudzić mikrokrążenie, jak i również, e, zastymulować, no i oczywiście odżywić mieszek włosowy, ale nie mam włosów obciążonych, bo szamponem po prostu nadstan z włosa ściągam tych wszystkich, e, kondycjonerów. E, słuchajcie, ta wersja Ogólnie nie powinna wpływać na przyciemnianie włosów, e, ale słyszałem gdzieniegdzie komentarze, że niby tam gdzieś coś tam się stało, ale moja koleżanka na przykład dobra blondynka używa cały czas akurat tej wersji maski i jej się zupełności nic nie dzieje. Mm, farbuje włosy farbą chemiczną o dobrym składzie em, Herbatint i jak najbardziej w zupełności się też nic złego nie dzieje. To nie jest henna, bo henna, że farba do włosów, że ona wiąże się z waszą keratyną i ona ją pigmentuje, bo to... Wy musicie zrozumieć jedną podstawową rzecz. Różnica, zastosowanie henny w masce do włosów, a henny w, jako farby. Mamy hennę, która pigmentuje włosy, czyli mamy różnego rodzaju zioła i one pod wpływem tych dwóch, trzech godzin wiązania się z naszą keratyną, no później powstaje reakcja utlenienia, tak? Czyli wiążą się te pigmenty, kolor włosów się zmienia. No i tutaj jak najbardziej ten włos, mając tą całą otoczkę ziołową, jak najbardziej może zareagować z farbą chemiczną. Ale nie w przypadku maski, której zadaniem nie jest napigmentowanie i zafarbowanie włosa. Także używając tej maski możecie normalnie stosować farbę do włosów chemiczną o dobrym składzie Herbatint albo u fryzjera Natulik. Nie musicie od razu przechodzić na całą hennę, bo już nie możecie farby nałożyć do włosów, bo coś wyjdą zielone. Nie, już nic nie wyjdzie. No zielone mogą wyjść, jakbyście zupełnie kolory pomieszali zgod- niezgodne z kołem barw, no to wtedy oczywiście, że wyjdą zielone, ale to nie będzie sprawca maska. Maska nie będzie sprawczynią. Także maska robi robotę, fajnie, naprawdę wzmacnia te włosy, przyspiesza ich wzrost i ja to też widzę u siebie. Także działanie jest bardzo, bardzo zauważalne. Ja Wam ją podlinkuję w opisie na dole, bo gdzieniegdzie jeszcze może być ze starym składem dostępna, także koniecznie wypróbujcie, jeżeli byliście nią zainteresowani. Także na dzisiaj to tyle. Jeśli się film podobał, to w górkę, jak nie, to w dółkę. Wysyłam Wam cudowną energię, kocham Was bardzo i widzimy się w następnym filmie na kanale. Buziak wielki, papa. Pa.